Babski wieczór. Czwartek. Sierpień w Gdańsku był wyjątkowo gorący. Żar lał się z nieba i nie miał zamiaru ustępować. Uwielbiałam tak upalne lata. Przypominały mi o beztroskim dzieciństwie i wakacjach, które zazwyczaj spędzałyśmy z Eweliną u dziadków. Rodzice, gdy tylko mogli, zabierali nas też na plażę i urozmaicali czas w przeróżny sposób. Tata budował z nami zamki z piasku, które były tak ogromne, że przyciągały inne dzieci do wspólnej zabawy z nami. Tak poznałam Julka, który był moją pierwszą wakacyjną miłością. Uczucie to nie potrwało zbyt długo, ponieważ pierwsza fala, która przybyła na brzeg, zniszczyła nasz piękny zamek i tym samym moją szansę na przyjaźń z niebieskookim Julkiem. Obraziłam się wtedy na tatę, który był przecież winny zburzenia naszej piaskowej budowli przez tę właśnie falę. Oddaliłam się nieco i zaczęłam kopać w piasku dziurę pięścią ze złości, która wieczorem bolała mnie niemiłosiernie. Tato pojechał ze mną do szpitala, ponieważ ból był nie do zniesienia. Pomyślałam wtedy, że żaden Julek nie jest godny mojej uwagi, gdy przy sobie mam takiego bohaterskiego mężczyznę, jakim był mój ojciec. Z ręką nic się nie stało, była jedynie zbita. Tato zabrał mnie w drodze powrotnej na hamburgera w tajemnicy przed mamą i Eweliną. To był nasz wspólny letni wieczór, który pamiętam do dziś i moja pierwsza prawdziwa randka z fajnym facetem. Czy to dziwne? Nie. Mój tato pokazał mi wtedy, jak powinien traktować mnie inny mężczyzna. Oczywiście jako ośmiolatka tego nie rozumiałam, ale teraz, gdy wracam do tamtego lipcowego wieczoru, wiem, co tak naprawdę jest ważne w relacjach damsko-męskich. Rozumiem też, w jaki sposób mój tato uszczęśliwia mamę i nie są to hamburgery. Moja mama przed południem oznajmiła mnie i Ewelinie, że dzisiejszy wieczór spędzimy razem. Było to dla mnie oczywiste, ponieważ przed wyjazdem do Pragi obiecałam jej to. Ona jednak postanowiła sama zorganizować nam czas i w dodatku wspomniała o małej i niewinnej niespodziance, jaką dla nas przygotowała. O godzinie 17 zaczęłyśmy się szykować do wyjścia. Mój tato spotkał się ze swoim najlepszym przyjacielem, ponieważ nie chciał nam przeszkadzać, myśląc, że zostaniemy w domu. Gdyby zobaczył, jak krótką sukienkę włożyła mama, natychmiast zmieniłby plany i został w domu, żeby jej z niego nie wypuścić. Mamo, ty naprawdę masz zamiar pójść w tej kiecce? Zapytałam lekko zszokowana. A co jest z tą sukienką nie w porządku? <laughs> Nie wydaje ci się, że jest odrobinę za krótka? Nie. Mam świetne nogi i zamierzam to pokazać. A dokąd my w ogóle idziemy? Zapytała Ewelina.
Zobaczycie, będziemy się świetnie bawić. Moja mama dokończyła malować usta czerwoną szminką. Wyglądała obłędnie i bardzo nowocześnie. Była pełna wigoru i raziła swoim uśmiechem. Nigdy w życiu nie powiedziałabym, że za 2 miesiące skończy 56 lat. Mogłam nawet pokusić się o stwierdzenie, że ja i Ewelina wyglądałyśmy jak jej ciocie z Ciechocinka. Postanowiłam, że zmienię sukienkę na bardziej dopasowaną, by nie wyglądać starzej od własnej matki. Ewelina również czuła się przy niej staro, gdyż zmieniła bluzkę na taką z większym dekoltem. Taksówka przywiozła nas pod klub taneczny. Nie sądziłam, że moja mama wybierze właśnie takie miejsce, by spędzić ze swoimi córkami czas. Ta kobieta zaskakiwała mnie bardzo często, ale tym razem było to coś w rodzaju oszołomienia połączonego z podziwem. Jednak to, co było dalej, zwaliło mnie z nóg. Dosłownie. Cześć, Kordianie. Mamy zarezerwowaną lożę VIP. Moja rodzicielka podeszła do menedżera klubu, którego pocałowała w policzek na przywitanie. Mężczyzna zaprowadził nas od razu do odosobnionego pomieszczenia, które było bardzo przestronne i urządzone w stylu glamour. Na naszym stoliku znajdowały się przekąski, owoce i szampan, który cały czas się schładzał. Mamo, ty znasz tego mężczyznę? Zapytałam zdziwiona. Kordiana? Oczywiście, to właściciel tego lokalu. Ale skąd ty go znasz? Ewelina była również zaskoczona. A co wy myślicie, że jak wychodzę z moimi koleżankami, to do koła gospodyń wiejskich? Bardzo często bywamy w tym klubie i jest to jedno z najlepszych miejsc w Gdańsku. Mamo! Nie mówcie tutaj do mnie mamo. Zwracajcie się do mnie po imieniu. Opadła mi szczęka. Jeszcze takiej Anety nie znałam. Zachowywała się jak nasza koleżanka, a nie matka. Była roześmiana, kiwała głową w rytm klubowej muzyki, popijając szampana i co chwilę poprawiając włosy. Chodźmy na parkiet! No dalej, dziewczyny moje kochane! Dziś szalejemy! To nasz wieczór! Anetka poleciała jak nastolatka na parkiet, a my z Eweliną patrzyłyśmy na siebie, nie wiedząc, czy powinnyśmy się wyluzować i poddać atmosferze, czy raczej przystopować naszą nową koleżankę Anetę, by tak nie przesadzała z alkoholem. Pamiętaj, że ty nie pijesz, zakomunikowałam Ewelinie. Masz mnie za idiotkę? Nie, ale możesz się zapomnieć. Nie martw się, mama wypije zaraz całego szampana sama. Co jej się stało? Cieszy się życiem, pozwólmy jej zaszaleć. Nic złego przecież nie robi. Ewelina wykazała się większym luzem i za chwilę pożałowała tych słów. Nasza koleżanka Aneta wróciła z parkietu. Ależ świetna muzyka! Kto to śpiewa? Znacie go?
Armin van Buuren, wyjaśniłam. O, świetny jest! Dałam się podnieść temu Van Buren. Musicie mi to nagrać na telefon. Będę słuchać? Dlaczego ty się nie cieszysz, Romo? Przecież cudownie jest. Jakaś taka naburmuszona jesteś cały wieczór. Nie, mamo, wydaje ci się. Po prostu nie sądziłam, że spędzimy ten wieczór w taki sposób. Może kogoś tutaj poznasz? Zobacz, ilu wspaniałych chłopców tańczy na parkiecie. Ten w granatowej koszuli ciągle na ciebie spogląda. Nawet dałam mu twój numer. Ewelina parsknęła śmiechem, wypluwając całą zawartość wody z cytryną na nasz stolik. Co zrobiłaś? Dałam mu twój numer. Nie musisz mi dziękować. <laughs> Anetka puściła do mnie oczko. Nie miałam siły na kłótnię z nią, zwłaszcza że szybko zapomniałam o tym zdarzeniu, gdy do naszej loży VIP wszedł jakiś strażak. Tak, strażak! Miał na sobie uniform, hełm i więcej testosteronu niż wszyscy zgromadzeni w tym klubie mężczyźni na czele z tym w granatowej koszuli, którego upolowała dla mnie matka. Zamknął za sobą drzwi, położył na podłogę olbrzymi głośnik i włączył swoją muzykę, do której powoli zaczął się rozbierać. Trzymał w jednej ręce wąż, którym wymachiwał nam przed nosem. Oblizywał wargi i wyginał się w rytm tanecznej muzyki. Anetka biła mu brawo i rzucała w niego 10-złotówkami. Ewelina zaczęła rozglądać się po pomieszczeniu, jakby zaraz miał pojawić się Szymon Majewski z programu Mamy Cię, a ja zamknęłam oczy, gdy strażak jednym zwinnym ruchem zdjął z siebie spodnie. Piękny chłopiec! Piękny! Juhu! Moja mama nie przypominała siebie samej. Bawiła się przednio. Mamo, co to ma znaczyć? Nie mogłam uwierzyć, że moja rodzicielka zaprosiła na nasz babski wieczór stripteasera. No co? Nam też się coś od życia należy. Przecież to sama przyjemność popatrzeć na tak zgrabne męskie ciało. Aneta się całkowicie odkleiła. Spojrzałam na Ewelinę, która wkręciła się w taniec strażaka, bo poruszała głową w rytm muzyki i nieco się ośliniła. Chyba włączył się jej ciążowy popęd seksualny. Pomyślałam, że nie będę taką zrzędą i skorzystam z prezentu, jaki podarowała mi moja własna mama, jakkolwiek to brzmi. Zaczęłam się śmiać, bo ta sytuacja była zabawna. Jakiś przebrany strażak wymachiwał przed nami swoją fujarką, robił przy tym dziwne miny i gibał się do muzyki tanecznej, zrzucając z siebie kolejne warstwy uniformu. Nigdy nie kręcili mnie stripteaserzy, raczej śmieszyli. Jednak gdy ten młody Bóg podszedł do mnie, wziął moją rękę i położył ją na swoim brzuchu, przesuwając ją powoli w dół, stwierdziłam, że jednak Aneta wiedziała, co jeszcze w trawie piszczy. Nie chciałam myśleć, jak faktycznie wyglądają jej wypady na miasto z koleżankami. Nie bez powodu mówi się, że życie zaczyna się dopiero po 50.
Mamo, jesteś niemożliwa! Uśmiechnęłam się do niej i upiłam łyk szampana, gdy strażak skończył występ. Zawsze chciałam pójść w miasto z moimi dorosłymi córkami. Spełniłam dziś swoje marzenie i nie żałuję. Nie taka matka stara, jak sądziłyście, co? Rozgrzałaś nas, trzeba przyznać, wtrąciła Ewelina. Czemu nie pijesz szampana, Ewelinko? To było ostatnie pytanie, jakiego można się spodziewać od matki. Zapadła cisza, wykluczając dudnienie klubowej muzyki. Moja siostra spojrzała na mnie, bym dała jej jakiś znak. Była zdezorientowana i nie wiedziała, czy powiedzieć mamie o ciąży. Tym samym musiałaby się przyznać do rozwodu z Sebastianem i prawdziwym powodzie naszej wycieczki do Czech. Nie piję, ponieważ nie mogę. Jak to, źle się czujesz? Czuję się dobrze, Ewelina uśmiechnęła się. Mamo, jestem w ciąży. Przecież to cudowna wiadomość! Jak ja się cieszę, moje dziecko! Ej, Aneto, ale to oznacza, że będziesz babcią! Dałam mojej mamie do zrozumienia, że wielkimi krokami zbliża się to, czego tak zawsze się bała. Nazywania jej babcią. Jakoś to przełknę! Mama powiedziała ze łzami wzruszenia w oczach. Wszystkie zaczęłyśmy się śmiać. Od tamtej pory skupiłyśmy się na sobie. Tańczyłyśmy razem, ze 100 razy wzniosłyśmy toast za zdrowie maluszka. Przytulałyśmy się i doceniałyśmy czas, który mogłyśmy razem spędzić. Wspominałyśmy dawne czasy i snułyśmy plany na przyszłość. Nawet wybrałyśmy imię dla dziecka. Tak na żarty. Ale każda dała swój typ zarówno dla chłopca, jak i dziewczynki. Do domu wróciłyśmy o 3:00 nad ranem. Aneta całą drogę do domu śpiewała piosenki, które na jej życzenie puszczał nam taksówkarz. A teraz proszę DJ-a o, wiem, znamy się tylko z widzenia, tarara. Mamuś, daj panu spokojnie prowadzić, proszę, rzekła Ewelina. Jeszcze tylko Cher i już o nic nie proszę. La, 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 la. Ja bardzo pana przepraszam, mama ma już dość. Taksówkarz spojrzał na mnie poprzez tylne lusterko i uśmiechnął się, dając mi jednocześnie znać, że przywykł do takich sytuacji i niepotrzebnie jesteśmy skrępowane. Miał rację. Skrępowanie w taryfie po przeżytym striptizie strażaka nie miało prawa bytu. Tato czekał na nas, czytając książkę. Gdy zobaczył mamę, otworzył szerzej oczy. Od razu zaprowadził ją do sypialni. Jak na prawdziwego bohatera przystało, nie zadawał żadnych pytań. Po prostu zaopiekował się swoją księżniczką. Taki był, taktowny i ułożony.
Ewelina ściągnęła szpilki i usiadła na sofie. Zamknęła oczy i spokojnie oddychała. Podeszłam do niej i pogłaskałam ją po włosach. <sighs> Wiesz, że będziesz musiała powiedzieć rodzicom prawdę. Wolałabym nie. Nie mam siły na te wszystkie pytania, umoralnianie mnie i histerię matki. Ucieszyła się przecież z twojej ciąży. Nie wie, że to nie jest dziecko Seby. Ona nigdy go nie lubiła. Może właśnie jeszcze bardziej się ucieszy. Próbowałam rozluźnić atmosferę. Jasne. Będzie na pewno w niebo wzięta, gdy dowie się, że ojcem dziecka jest Czech, którego nawet nie znam. Ona to zrozumie, zobaczysz. Będzie musiała. Nawet nie chcę myśleć, jak zareaguje tata. Ewelina odwróciła się, by zapalić lampkę i natychmiast złapała się za usta. Za sofą stał nasz ojciec, który opierał się o framugę i ciężko oddychał.